Jak wygląda aktualna sytuacja na rynku kryptowalut, analiza Bitcoina i Ethereum, jak zarabiać na wzrostach i spadkach kryptowalut, czyli gotowe sygnały oraz edukacja dostępna na forum edukacyjnym o kryptowalutach mister Porada. Cześć, z tej strony Łukasz, witam Cię serdecznie na moim kanale, na kanale związanym z edukacją oraz zarabianiem na rynku kryptowalut, a w dzisiejszym materiale zobaczymy sobie, jak wygląda aktualna sytuacja na Bitcoinie oraz Ethereum. Powiem Wam o tym, w jaki sposób ja widzę rynek, czyli potencjalne scenariusze wzrostowe, jak i spadkowe, oraz porozmawiamy na temat możliwości edukacji i korzystania z gotowych sygnałów na wzrosty i spadki zawodowego tradera dostępne na forum edukacyjnym mister Porada. Jeżeli jesteś nową osobą na moim kanale lub go jeszcze nie subskrybujesz, a interesuje Cię rynek kryptowalut i możliwości zarabiania właśnie na tym rynku, zachęcam Cię do zostawienia suba, aby być na bieżąco z kolejnymi materiałami. Nie zapomnij przybić dzwona, zostawić łapki w górę i lecimy z tematem. Na początek zaczniemy od forum edukacyjnego mister Porada, z którego ja korzystam. Jak możecie zauważyć, moje analizy są rozbudowane o kolejne elementy, gdzie widzicie właśnie na przykład tutaj zakresy korekt. To jest element strategii, której właśnie uczę się na forum mister Porada. Dodatkowo mam możliwość korzystania z gotowych analiz od zawodowego tradera, który daje nam gotowe setupy na wzrosty i spadki kryptowalut. Znajdziecie tutaj również moje analizy i co tydzień w niedzielę omawiamy sobie moje pomysły na trade, które również są dostępne dla użytkowników forum mister Porada. Znajdziecie tutaj również skuteczność z tych sygnałów od samego początku, od kiedy powstało forum. Znajdziecie tutaj również nową zakładkę, która jest od października, czyli właśnie wszystkie te zagrywki Marka pokazuję Wam osobno, abyście widzieli, jak to wygląda. Także jeżeli to Was interesuje, to możecie sobie to zweryfikować, a na mojej stronie znajdziecie wszelkie wartości, jakie otrzymujecie, dołączając do naszego forum. Dodatkowo mam dla Ciebie rabat, jeżeli zdecydujesz się dołączyć właśnie z mojego linku, który znajdziesz na stronie. Mam dla Ciebie rabat w wysokości piętnastu procent zniżki, jeżeli dołączysz w ciągu dwudziestu czterech godzin od rejestracji. Plus dodatkowy dostęp do mojej prywatnej grupy, gdzie również dzielę się swoimi zagrywkami oraz swoją wiedzą. Jeżeli to Cię interesuje, to wbijaj na moją stronę, a tymczasem przejdźmy już sobie do analizy rynku kryptowalut. Ostatnio zagrywaliśmy tą pozycję na spadki Bitcoina, mówiliśmy to o tym w poprzednich materiałach, czyli ta czerwona strefa dalej jest aktywna.
Jesteśmy na platformie TradingView, gdzie możecie również obserwować na tej platformie moje analizy, które czasami, teraz czasami troszeczkę rzadziej publikuję na platformie, ale będę musiał do tego wrócić. Zejdźmy sobie na interwał mniejszy i widzimy, że cena wczoraj tutaj zrobiła fajną manipulację, czyli wybicie górą i od razu po kilku godzinach mocny zjazd, który powybijał wszystkie te stop lossy, które tutaj były. Widzimy, że utworzył nam się podwójny dołek tutaj w tym momencie na tych knotach. Mamy podwójny dołek. Prawdopodobnie ten dołek zostanie wybity właśnie gdzieś w tym obszarze. Dlaczego ten obszar tutaj mam zaznaczony? Tutaj mogę się z Wami podzielić. Rozmawialiśmy o tym również w poprzednim materiale. Wynika to z zniesień Fibonacciego całego tego impulsu wzrostowego, gdzie mamy właśnie tutaj pięćdziesiąt oraz sześćdziesiąt jeden procent zniesienia Fibo całego tego impulsu. Plus dodatkowo, jako ekstra takie potwierdzenia powiedzmy, jest oba te poziomy są na właśnie poprzednich wsparciach i oporach. Widzimy pierwsze jest na jedenaście tysięcy sto, na pięćdziesiąt procent Fibo, czyli mocny poziom przed tym impulsem, plus do wypełnienia jest tutaj imbalans. Przybliżę Wam, pokażę Wam ten imbalans właśnie. To jest ta strefa, czyli mieliśmy mocny impuls wzrostowy, brak reakcji sprzedających i to jest pusta przestrzeń, która jest do wypełnienia po prostu przez wykres. Na kolejnym poziomie również tutaj mamy imbalans do wypełnienia. Niżej również mamy imbalans do wypełnienia, ale myślę, że to zostanie wypełnione, jeżeli te wzrosty, które aktualnie mamy, ponieważ widzimy, że lokalnie jesteśmy tutaj w trendzie wzrostowym, ogólnie tutaj jesteśmy w trendzie spadkowym, ale przechodzimy już powoli w ten trend wzrostowy. Wybicie tego szczytu da nam takie dodatkowe ekstra potwierdzenie, że zmieniamy ten trend na wzrostowy. Co prawda wybicie tego szczytu i linii trendu spadkowego teoretycznie mówi nam już o zmianie trendu na trend właśnie wzrostowy, czyli negujemy ten trend spadkowy i zmieniamy go w trend wzrostowy. Ale jeżeli cena wróci poniżej tego poziomu, to zobaczymy kontynuację prawdopodobnie spadków, jeżeli nie nastąpi właśnie z tego obszaru wybicie i kontynuacja i wybicie tego szczytu ostatniego na poziomie jedenaście tysięcy siedemset. Dlatego ostrożnie teraz z rynkiem, ponieważ mamy połowę września, wchodzą kolejne obostrzenia na całym świecie, jeżeli chodzi o koronawirusa. Niedługo mamy wybory w Stanach Zjednoczonych, więc wszystko to, co jest pompowane, czyli indeksy, a wiadomo, że za indeksami w tym momencie jeszcze idzie Bitcoin, idzie złoto, to również jeżeli tam będą spadki, prawdopodobnie zobaczymy spadki na rynku kryptowalut, więc pamiętajcie o tym i bądźcie na to przygotowani. Nie spodziewałbym się teraz nie wiadomo jakich wzrostów, jeżeli miałyby one nastąpić, to później prawdopodobnie zobaczymy po prostu kolejne spadki wraz z całym rynkiem czy innych walorów, także Bitcoin również za tym będzie podążał, za tym, co dzieje się na świecie. Oczywiście jest szansa na to, że Bitcoin się odklei od tych tradycyjnych rynków i będzie podążał swoją drogą, jednak myślę, że do tego jeszcze potrzebujemy trochę czasu. Zatem uważam, że na tą chwilę na rękę grubasom będzie zejście niżej, teraz realizacja zysków, i odkupienie się przy niższej cenie po to, aby właśnie rozpocząć nową hossę, o której zresztą tak się mówi już od dawna. Także jeżeli chodzi o Bitcoina, dużo się nie zmieniło od poprzedniej analizy, dalej ta strefa jest aktywna. Ciekawą sytuację widzimy tutaj, te D jeden mocne wsparcie, które tutaj wyrysowałem. Widzimy, jak było respektowane raz, drugi raz, wybicie, spadek, odbicie i wybicie tego poziomu. Także bardzo mocny poziom, który warto sobie na wykresie po prostu zaznaczyć i mieć go wyrysowanego. Aktualnie mamy trochę miejsca na spadki, chociażby nawet do tych linii trendu, które tutaj widzimy. Zobaczmy, ta fioletowa linia trendu jest to linia trendu od samego dołu z marca, poprowadzona i zmieniona na ten nowy dołek, który tutaj mieliśmy, ponieważ tą wcześniejszą, pierwszą wybiliśmy, zanegowaliśmy właśnie te wzrosty i rozpoczęliśmy ten trend spadkowy. Natomiast wyznaczyłem sobie drugą linię trendu, tej jeszcze nie skasowałem, ponieważ uważam, że ona może być dalej respektowana przy kolejnych ewentualnych wzrostach. Jeżeli wrócimy powyżej do tego obszaru, tutaj bym się spodziewał właśnie w tym czerwonej strefie jakiejś reakcji spadkowej i bardzo czekam na to, aż zostanie wybite dwanaście tysięcy sto. Wtedy będzie takie mocne potwierdzenie na to, że lecimy dalej w górę. Ale rozmawiamy o tym, co jest lokalnie i co może się wydarzyć w najbliższych godzinach. I tutaj spodziewałbym się właśnie zejścia do tego obszaru i ewentualnego wybicia lub lekkiej korekty i kontynuacji spadków. Więc to trzeba sobie obserwować, co tu się będzie działo. Pamiętajcie, aby zabezpieczać swoje pozycje, brać to, co rynek daje, czyli czerpać zyski i o odpowiednim zarządzaniu ryzykiem. Ok, przejdźmy do analizy Ethereum. Tutaj fajną zagrywkę dałem na forum, niestety popełniłem błąd. O tym błędzie porozmawiamy sobie w niedzielę, ponieważ w niedzielę robimy podsumowanie tygodnia i jak widać ta, znaczy nie, wy tego nie widzicie, ale zobaczycie to w niedzielę, ponieważ pokażę wam ten mój pomysł na trade. On był właśnie z tego poziomu. No perfekcyjne wejście, ale o tym błędzie porozmawiamy sobie właśnie w niedzielę. Powiem wam o moich błędach, jakie popełniałem w tym tygodniu, po to, abyście wy mogli również tego uniknąć. Powiem wam tylko, że strat nie było. Strat nie było, ale przez ten mój błąd ograniczyłem potencjalne zyski. Jeżeli chodzi o Ethereum, tak jak w przypadku Bitcoina, możliwe są spadki właśnie również do tej strefy sześćdziesiąt jeden Fibo, tutaj wyznaczyłem sobie i siedemdziesiąt osiem, to jest cała strefa, gdzie ja będę szukał pozycji właśnie długiej. I tutaj jako dodatkowe takie potwierdzenia zbiegają się linia trendu spadkowego oraz linia trendu wzrostowego, więc gdzieś tutaj może być reakcja na tych poziomach i odbicie, aby kontynuować te wzrosty. Widzimy, potrójny szczyt jest do wybicia i jeżeli będziemy mieli zamiar rosnąć, to znaczy rynek kryptowalut będzie miał zamiar rosnąć, no to wtedy take profit gdzieś tutaj w tym obszarze będę realizował.
Natomiast jeżeli będziemy mieli spadać, no to będę gdzieś tutaj szukał również pozycji na spadki. Zobaczymy, jak to wykres się wyrysuje, czy pokaże mi jakieś poziomy manipulacji, czy będzie po prostu zachowywał się, powiedzmy, że normalnie, w cudzysłowie normalnie, bo widzieliśmy tutaj w ostatnich dniach kilka poziomów manipulacji, kilka razy. Raz cena tutaj manipulowała, tutaj widzieliśmy wybicie, negację, powrót do tej strefy i kontynuacja spadków. Dlatego ja obserwuję to, co się teraz dzieje i bardzo jestem ciekaw, czy właśnie w tym obszarze będzie reakcja. Widzimy imbalans do wypełnienia na poziomie siedemdziesiąt jeden procent FIBO, sześćdziesiąt jeden procent zniesienia FIBO, dlaczego jest również tutaj na poprzednim oporze dla ceny i wsparciu. Także może być tutaj reakcja na wzrosty, być może odbicie, przetestowanie tej linii trendu niebieskiej, lokalnej, więc warto obserwować właśnie to, co się wydarzy, czy jeżeli przebijemy tą linię trendu, odbijemy się i co będzie właśnie działo się przy ewentualnym dojściu do tej linii trendu, czy będzie reakcja i kontynuacja spadków, czy będzie wybicie i kontynuacja wtedy wzrostów, ponieważ również jesteśmy lokalnie w trendzie wzrostowym. Również zanegowaliśmy ten scenariusz spadkowy, ale dalej widzimy, mamy ostatni szczyt bardzo wysoko i tak naprawdę widzimy, że cena nam tutaj właśnie w tym wielkim obszarze konsoliduje. Jeżeli zejdziemy gdzieś tutaj niżej, będzie to oznaka właśnie wybicia gdzieś tego obszaru, gdzie mamy raz, dwa dołki, raz, dwa, trzy szczyty. Więc warto obserwować, zaznaczcie sobie te obszary, abyście wiedzieli, co może się wydarzyć, jeżeli zejdziemy do tych poziomów niżej. Ok, dziękuję Wam za dzisiejszy materiał. Dajcie znać w komentarzach, jak Wy to widzicie, czy ta analiza miała dla Was sens i widzimy się w niedzielę w podsumowaniu tygodnia gotowych sygnałów, jakie daje forum edukacyjne mister Porada. Miłego weekendu Wam życzę, niech Bitcoin będzie z Tobą. Piona.